Cześć, witam Was na moim kanale. W ostatnim materiale o flarze sygnalizacyjnej poprosiliście mnie w komentarzach i wiadomościach prywatnych o trochę więcej szczegółów. Wykonana oczywiście z tworzywa sztucznego. Nie wiem, czy jest to ABS, nie udało mi się znaleźć na stronie. Może gdzieś tam w internecie uzyskalibyśmy jakąś tam informację. Oczywiście długość całej flary to 23,5 cm. W najgrubszym miejscu ma ponad 5 cm. Co charakteryzuje tą flarę sygnalizacyjną, to przede wszystkim, że jest wodoszczelna. U dołu mamy komorę na baterię, zasilana bateriami R20. Dlatego też pytaliście mnie o ciężar. Wracając do szczelności, u dołu mamy zamocowaną uszczelkę. Wkręcając dolną część, zamykając komorę do baterii, fajnie to się dociska, dociąga i tworzy taką jedną całość. U góry ściągając klosz, odkręcając go, też mamy oczywiście uszczelkę zabezpieczającą nam naszą flarę przed dostępem wilgoci, wody. Dodatkowo zamiast tego klosza możemy dokupić klosz stożkowy w kolorze czerwonym i nadawać też sygnały kierunkowe, ewentualnie kierować ruchem lub wykorzystać je w innych sytuacjach. Dokręcając nasz klosz, też uszczelka szczelnie zamyka nam całą konstrukcję, tak samo jak i przycisk, który mamy zagumowany, jest szczelny. Cała waga naszej flary to 199 gram, a z bateriami 360. Dla niektórych będzie to dużo, mało. Najważniejsze dla mnie, że może uratować nas w trudnej sytuacji. Trzy tryby świecenia, taki bardzo mocno migający, prawie stroboskopowy, pulsacyjny i oczywiście światło stałe. To światło stałe bardziej do kierowania, żeby było nas widać w ciemności. To chyba tyle. Pozostawiam Wam wybór. Oczywiście nie nakłaniam do zakupu, bo każde światło awaryjne przyda się u nas w naszym EDC samochodowym. Oczywiście nie tylko w EDC samochodowym, ale warto też zabrać jakieś światło awaryjne, ostrzegawcze, czy też flarę do swojego plecaka. Możemy ją zamontować na plecaku i za pomocą na przykład światła czerwonego oznaczać naszą pozycję, żeby grupa idąca za nami miała podgląd, w jakim miejscu jesteśmy. To na tyle z flary. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!